Człowiek, który odniósł sukces, pozostawił nam taką myśl: Nie ma sensu być najbogatszym człowiekiem na cmentarzu, bo nie da się stamtąd prowadzić biznesu. Jak to kubanizm? Szanujemy inne kraje, proszę z nas nie żartować. Chciałem powiedzieć, mój przyjaciel miał wystawy na całym świecie i pojechał na Kubę. Chodziło o kubizm. Przepraszam. Wystawiałem pracę na Kubie. Oczywiście. Cisza. Proszę kontynuować. Panie Mendiolat. Mówiliśmy o kubizmie. Wiemy, że kubizm jest. Może ktoś nam opowie? Ja? Proszę. Kubizm to kierunek artystyczny, zapoczątkowany w XX wieku, który potem ewoluował. W ten sposób pojawiły się w malarstwie formy geometryczne. Bardzo dobrze. E um minuto para se falar Me dá uma chance só pra eu tentar Para você se apaixonar Cada dia mais Mas eu sei To wszystko. Koniec wykładu. Dziękuję za uwagę. Brawa dla Ricarda Mendioli. Świetnie, profesorze. Wspaniały wykład. Podobało się? Oczywiście. Miło, że pan nas odwiedził. Jeśli nie masz nic do dodania, pójdę już. Do widzenia. Czy mogę zobaczyć pana dowód osobisty? Teraz Roberta i Mia pożałują tego, co mi zrobiły. Nikt nie powstrzyma mojego ojca. Ciekawe, jak wyszły moje fotki. Na pewno super. Solusiu, teraz musisz się skoncentrować na swojej karierze modelki. Cześć śliczny. Czemu Michel mi cię nie przedstawiła? Rzeczywiście nazywa się pan Ricardo Mendiola. Niesamowite. Prawda? Tak. Po tak wspaniałym wykładzie kaseta nie będzie mi już potrzebna. Może już iść? Oczywiście, profesorze. Dziękuję. Albo lepiej ja pójdę. Teraz wierzy mi pan, że to było nieporozumienie? Tak, profesorze, owszem. <śpiewanie> Powinien dostać Oscara. Był super. To ważne, że uratowaliśmy Octavia. Dzięki. Jesteś moim dłużnikiem. Dziękuję wam. Na razie, profesorze. Spytaj in jakiego o Robertę. Teraz? Tak. Po co? Bo tak. Dzięki chłopaki. Nie ma za co. Po to jesteśmy. Na zawsze zachowam Was w sercu. Ale proszę, zacznijcie trenować. W porządku. Ja dziś nie mogę. Dlaczego? Muszę się spotkać ze znajomym. Mówiłeś, że będziesz trenował. Dziś nie mogę, ale jutro i pojutrze nie ma sprawy. Rób, co musisz, ale potem dołącz do chłopaków i ćwicz. Jasne. Nie rżej. Będę trenował. Chodźmy. Do zobaczenia. Dlaczego nie idziesz na trening? Umówiłem się z Sabriną. Czemu nie powiedziałeś? Nie chciałem trąbić o zespole. Przez ojca wszystko wezmą diabli. Nie rób dramatów. Właśnie idę to sprawdzić. Nie mów nikomu. Nie. Powodzenia. Nara. Ticho! Ticho! Jak coś ci powiem, to padniesz. Co? Roberta jest rogaczem. Ten gość ją zdradził. Serio? I niaki to świnia. Poważnie? Tak. Cieszysz się? Nie. Myślę, że po takich przejściach Roberta z nikim się nie zwiąże. Celi? Ktoś czeka na ciebie w świetlicy. Moja mama? Nie. To chłopak. Jaki? Młody i przystojny. Nie zgadniesz. Nie. Max. Ten, który szukał sol? Tak, jesteś pewna? Chcecie widzieć. Pospiesz się. Mnie? Tak? Na pewno mnie? Ciebie! Przepraszam! Witaj, Max! Cześć! Wybacz, że zostawiłem cię w restauracji. Nie tłumacz się. Proszę tylko o jedno. Nie przesyłaj mi wiadomości przez przyjaciółki. Proszę. Co to jest? Dowód, o który prosiłaś. Jaki dowód? Głupek ze mnie. Zaczekaj. Wszystko ci wyjaśnię. Co to jest?